Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway, and in the driveway.
CamboLife, Kambodża, nakupenda dzisiaj. Przyjechaliśmy o, w kilku sprawach tak naprawdę. Przyjechaliśmy, bo przyjechałem z Sebastianem. Yy, teraz yy, Michał tam oprowadza go yy, trochę. Sebastian, yy, że się yy, coś zna na, na, na elektryce, elektronice. Yy, przyjechał zobaczyć yy, jedną Michała maszynę, bo nie działa. My też chcemy, żeby tutaj zobaczył, czy jest w stanie podłączyć yy, zbiornik, yy, połączyć z, z pompą przez smarteco. Yy, zaraz tam zresztą pójdziemy. Yy, no Michał miał być, miał być właśnie dzisiaj zajęty, ale no nie jest, jedna maszyna mu nie działa. Teraz też tutaj ekipa mu się wykruszyła, bo robią te paczki. dwa tysiące siedemset paczek, jak widzicie tutaj. Obecnie, obecnie sobie leżakują do sprzedaży. Dzisiaj też mieli robić dwa tysiące siedemset, no ale niestety yy, no, zespół się wykruszył bez jednej osoby, to już jest problem.
Była sonda w zbiorniku, nie?
Aha.
No i teraz to pewnie trzeba odkręcić i znaleźć tą sondę, którą się montuje w zbiorniku, nie?
Tak, podłączenie. Tak. No nie wiem.
Bo wiesz, samo...
To nam powinno być na tym. To powinno być oznaczenie na podłączeniach w środku, nie? Na kostce, jak podłączasz. Ktoś już to ściągał?
Tak, ale nie, no chodzi o to, że trzeba kupić tą sondę i to połączyć, nie?
Aha, aha, aha.
My nie mamy tej sondy.
A sonda będzie tam na zbiorniku.
A zbiornik jest tam, nie?
Idę troszkę podkarmić ryby. My byliśmy już, zobaczyliśmy, co mieliśmy zobaczyć. Jeszcze podjadę, bo klucza nie wzięliśmy do hali. Muszę tam zobaczyć parę rzeczy. O kurde, stanąłem na coś ostrego. Albo mnie coś ugryzło. Dziwne. To było ukucie? Zobaczymy jak cytryny. Pogoda teraz jak najbardziej. O, zobaczcie. Jak cytrynki dochodzą. Pięknie. Zobacz sobie, jak cytryny dochodzą.
Cytryny, nie?
No.
Mhm. Ale ładne.
No to wszędzie są. To tak trochę zielono. Tu mamy jackfruita.
A my idziemy do akwaponiki. To jest dobra miejscówka. Muszę ogólnie to posprzątać, ale powiem wam, że woda ucieka bardzo szybko. O, tutaj to widzę, że nawet ten ogórek był dosyć duży. Może duży to nie, ale długi. No ale uschło wszystko. Dobra, ten pelet też w tym wiaderku tutaj. No zobaczymy, czy dzisiaj głodny, czy nie. Tutaj tu zobaczymy, czy coś większego wypłynie. O, zaczyna się. Głodomory.
One to jedzą?
Tak.
Hmm.
No to jest pelet, nie? Także tilapie się już pojawiają. Jest dobrze. Michał tutaj mi pokazuje, <clears throat> bo są nowe sprężyny, nowe zawieszenie. W Wave to jest, nie?
No wave, wave.
Także...
Wietnamski wave.
Ale zegaru widzę.
Zegary niewymienione.
Zegar nie wymienione. No ale ostatnio tutaj coraz częściej zdarzały się kolizje. Jak się okazało, no to nie było w ogóle zawieszenia tutaj w Wave'ie i...
Znaczy było, ale nie działało.
Przy, przy, znaczy było, przyczepka robiła co chciała. A my przyjechaliśmy załadować parę kratów. O, część rzeczy zapakowanych. A ja jeszcze przyjechałem zabrać jeden ze zbiorników, który tutaj stał od jakiegoś czasu. Był pierwszy przywieziony. Zabieram to na smarteco. Ze smarteco rzeczy najpotrzebniejsze zapakowane, tam jakieś prześcieradła, poduszki, jeszcze z salonu, także ręczników sporo. Także będziemy to chcieli wykorzystać, zobaczymy, ile tego jest. Resztę będziemy dokupywać. Także jak widzicie, no cały czas coś tam z tym guest house'em trzeba dokupywać, coś trzeba remontować. No a tutaj mamy zbiorniki cztery razy, podobno pięćset litrów, chociaż może i tak, no tu jest trzysta, tu jest czterysta. To tutaj mamy trzysta pięćdziesiąt, czterysta, no chyba pięćset tutaj nie będzie, ale no nieważne, to i tak, i tak są duże, za duże na razie. Prowadzimy testy. No ostatnio mogliście widzieć, zobaczyć, wczoraj też zresztą dawałem do spróbowania nasz ocet. Ludzie mówią, że, że bardzo fajny w smaku. Mm, także no to jest z kokosa, no ja planuję robić trzy rodzaje. No ale już nawet tak jak tutaj widzicie, no czterysta litrów wody kokosowej, no to już są jakieś tam no poważniejsze pieniążki, prawda? No, licząc nawet po pół dolara, no to czterysta litrów to jest dwieście dolarów. No i przy takich ilościach no to już nie można popełniać błędów, dlatego dalej będę prowadził testy na mango, bananach i, i wodzie kokosowej na mniejszych zbiornikach, a te będą czekały też no, do momentu, gdzie zaczniemy więcej działać tutaj na, na hali smarteco. No, także wszystkie zbiorniki w komplecie. No ja myślę, że wszystko zabrałem, jeszcze tutaj parę gratów różnych jakichś zostało. Ta klimatyzacja to też tutaj ją zainstalujemy prawdopodobnie. No tutaj do kuchni też jeszcze graty. Ale prąd jest, ale prąd jest, żeby nie było. CamboLife, Kampot, Kambodża. Mamy godzinę szóstą trzy. Udało się dzisiaj wstać, no jak zazwyczaj zamierzam, piąta pięćdziesiąt pięć. Nie zawsze to wychodzi. W każdym razie, jak to w Kambodży, ruch już jest dosyć duży. Tutaj ludzie zaczynają życie razem z tym, jak pojawia się słońce. Ostatnio się cieszyłem, że demontują ten płot tutaj na Riverside. No, jak widzicie, tego płotu tak naprawdę już nie ma, ale za to barierki zaczęli stawiać teraz tutaj bliżej jezdni, czyli prawdopodobnie ten płot będzie tutaj ogrodzo-, będzie wszystko ogrodzone do samej ulicy, pewnie, pewnie dlatego, że tutaj będzie też przebudowa tego chodnika. Także moja radość była przedwczesna. W tle góry Bokor. A myślę, że miejsce i tak jest ciekawe. No a na czas remontu musi być yy, wszystko ogrodzone, żeby nikt nie wszedł, żeby prawdopodobnie nikomu się nic nie stało. Siłownia już widzę od szóstej też tam już otwarta, ktoś już tam widzę przysiady robi. No, a my wczoraj też żeśmy troszkę powalczyli tutaj z Sebastianem. Dzisiaj Bartek przyjedzie, jedziemy na zakupy.
Teraz akurat nie ma światła, bo wszystko jest pozdejmowane tutaj na recepcji, ale, ale oczyściliśmy ze wszystkiego. Będziemy jechali kupić no już takie rzeczy jak prześcieradła, pościele. Chcemy zobaczyć dwa sklepy, jak to wygląda jakościowo i, i cenowo. No a tak poza tym to no, czeka nas też dużo pracy. Święta idą, także będzie kolorowo. A jeszcze z takich e, ciekawostek, e, to od dwóch dni, e, przynajmniej wczoraj, przedwczoraj, e, przyjeżdżali tutaj policjanci i pytali się o właściciela, e, o mnie. Może nie właściciela, ale osobę, która wynajęła guest house. Jest to nic innego jak policja imigracyjna i ponoć jest to normalne, że no, jak ktoś się pojawia w takich miejscach, to musi być zarejestrowany, to takie miejsce będzie prowadził. Bardziej chodziło o to, że zostało zgłoszone prawdopodobnie przez kogoś, że się tutaj pojawiłem, a jeszcze dokumenty i kontrakt nie został zgłoszony tutaj w urzędzie, na komisariacie. Także oni się pojawili za nierejestrowanie mm, takiej osoby jak ja. O, tam są jakieś kary finansowe, także e, akurat wczoraj jeszcze mm, dostarczyłem tutaj e, kopię paszportu i wizy. E, no i, i już wszystko e, ponoć będzie w porządku, aczkolwiek jeszcze zapewne, zapewne panowie przyjadą <laughs> zrobić sobie ze mną zdjęcie, bo to ponoć tak wygląda. Mm. No, Kambodża zawsze to jakieś mają różne, yy, różne ciekawe historie.